Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony SoWaNoS, no i dzisiaj sobie zagramy w Assassin's Creed Syndicate. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. A i ostatnio zwaliłem, bo ten, y, z-, zabiłem tego ty-, y, typa, zamiast go wrzucić do, do tego. I dlatego mis-, y, misja tam się zlagowała, ale już wiemy, jest git, wszystko ogólnie w-, y, naprawione zostało, że, że tak już się nie ś-, y, klawisze się nie ścinają jak jest ten, no to jest git. I jedziemy. Dojechaliśmy. Przecież ty, Jacob, jesteś ślepy, ty ich bierzesz dla templa-, templarskiego śmiecia. Bo tam jest cz-, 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 czerwony gang jest. Czemu czerwonemu kurwa gangowi pomagasz? Nie rozumiem Jacoba. No. Ale chyba jeszcze jedną misję nim zro-, zrobimy, widzowie. No. No bo ta, tu same misje z Jacobem zostały. Widzowie, no, same misje z Jacobem. Ale to też jest dobre. World War. Ale to bym w sumie zrobił w kolejnym odcinku. Tą rzecz, y, zrobimy, widzowie. Yy, no i znając ten, to w kolejnym już będziemy lecieć na ósmym, yy, zbierać T T. I przy okazji się to też zrobi. No. Dobra. A my musimy siódmy. Siódmy. Dobra, lecimy z tym ty-, z tym typem porąbanym na, na głowę misję robić. Tym, co przed chwilą robiliśmy. O! Co tu kurwa się dzieje? Co wy kurwa? Do, do moich lu-, lu-, ludzi podskakujecie, śmiecie? Dobra, nie, trzeba ich za-, załatwić, widzowie. Nie, nie będą podskakiwać do moich ludzi, śmiecie.
Dobra. O. Jeden z naszych zginął, dwóch z naszych zginęło, widzowie. A było ich trzech, a czerwonych było w ciul. To widzicie, jak ich roz, rozjebaliśmy w dwójkę. Ha. Dobra, biegniemy dalej, no. czterysta metrów? Dobra, przebiegnijmy się. W końcu odcinek z Assassina, gdzie nie ma takich, takich tych utrudnień mocnych, co sam zrobiłem, albo że jakaś pikseloza czy coś była, no. A? Ziomuś! Ziomuś! Wstawaj! Co ty, co, co ty tu robisz? Ziomuś, e! Wstawaj, wstawaj, ziomuś, e! Ziomuś! Dobra, nie chcesz wstać, to... To zrobimy jedną rzecz. Dobra, teraz mogę iść. A ty co, ziomuś? Dałbym ci kre- kredytów parę, ale... No, w wodzie stoisz, żebrosz. Tu dzieci sobie siedzą. A ty co, śmieciu? Będę was wszystkich po drodze eliminował. Nie będziecie mi tu. A, bo Jacob z złotą kosą walczy z frajerami. A i właśnie, zapomniałem, bo doszedł jeden z... Cztery skille. O kurwa. Jacob. Tobie to muszę rozwinąć chyba to. No. I tu jeszcze, widzowie, jak widzicie, nie ma ósmego levela. Ale po tej misji powinno chyba być. Dlatego biegnę.
Co podskakujesz do człowieka? Chciałeś go okraść, frajerze. No. Spać. A nie. I tych dwóch. Do widzenia, śmiecie. I kolejny czerwoniak ginie. Ta dzielnica będzie nasza. A wy co? Się prujecie do mojego ziomka? Nie będziecie mi ziomków bić z mojego gangu. Czerwone śmiecie. Tfu na was. No i my na nich sobie odrobimy te rzeczy. O, no. Dobra. Dobra, wbijamy do frajera.
Ah, this way, my dear. I've something to show you.
No to jedziemy.
Where are we going? One of Starrick's workshops, where they build weapons for his army. The world is full of nasty things.
Jedziemy.
We must tear
Z drogi, śmiecie. Jacob jedzie.
Man like Starrick.
What a funk in you.
You must see the potential, dear Jacob. This workshop is one of Starrick's. Set the dynamite and let's blow it to atoms. Together.
Szkoda, że ciebie jeszcze nie mogę odjebać.
No i zdychaj, templarska szumowino. A ty co, templarska szumowino, zdychaj. Dobrze. Trzeba templariuszy z-, z-, zapierdolić. Zdychaj. A ty co? Też zdychaj, templarska szuko. Ty też. O, dobra. Jatka, jatka z frajerami. Jatka, jatka z frajerami. Zdychaj, śmieciu.
That's one.
Zaraz zajebię tego frajera, który mi kur... pod nogami się szwendo. Jakiś człowieczek, że nie można T N T przenieść, bo o, wchodzi i bu. Dobra, już, już mnie wkurwiły te templarskie śmiecie. Dobra, zdychaj śmieciu, a nie. Ty też. No. I gitara się ma. Zajebani.
Set.
Dobra, ciekawe co się teraz stanie. Ma wrócić do tego typa. Dobra. I tak wiadomo, że J- Jacob to jest pies na posyłki. Dla templariuszy. Już tyle razy udowodnione. Pierdol tamtej pracował, teraz dla, dla tego frajera pracuje. No.
All rigged up. Perfect. Let's put our plan into action. Stand back. Ready?
Wait!
Whatever for?
There are children in there.
Jacob, my dear, Starrick uses child labor to manufacture goods. We must put an end to his production line.
But not like this.
Why not? I can do whatever I damn well please. Soon, you will understand what it is to be free, as I am. Light 'em up, boys!
Dobra.
No! What the hell are you doing?
We're not playing games anymore, Roth!
No, we're not.
W końcu zrozumiał, że dla templarskich frajerów pracuje. O kurwa nie. Nie! Wynoś! Wynoś to dziecko, na szybko, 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 szybko.
Yes, your shift is over early. How nice! Now out you go!
Bierz to dziecko. To jest ostatnie dziecko. Dobra, nie powstrzymali mnie. Dobrze, dzie- dzieci uratowane, widzowie. A te czerwone śmieci niech tam spłoną w tym budynku, które były. No.
A gift, sir, from Mister Roth.
You should be warned, Mister Frye, that when Roth is angry with one, he generally brings suffering to many.
My dearest Jacob, alas, it seems our adventures together have come to a close. Although our time together was brief, it's left a lasting mark. I wish you well in all your future endeavors. Cordially, Maxwell. Postscriptum. I'm putting on a show this evening. All of London will be there. Enclosed, please find your invitation.
Uuu, grubo, grubo widzowie. Zdechłego ptaka mu dał. Dobra, w sumie widzowie, to jest tak jakby pięć minut jeszcze. To jeszcze sprawdzimy walki, ale tym razem zawalczy Jacobem, nie Ivy. O, do widzenia, ósmy poziom, do widzenia. Wychodzimy stąd. Do widzenia. Mnie tu nie było przy tych walkach. Sprawdziliśmy, zobaczyliśmy, wyszliśmy. Co, templarski śmieciu? No. Tu trzeba go zajebać, ale na ósmym. Mm, to już ciekawe się robi. No, dlatego w kolejnym odcinku będzie trzeba było chyba fabułkę widzowie jeszcze odwalić. No, następny odcinek będzie fabuła. Dobra, w sumie czemu nie? Jeszcze sobie w tym zrobimy to po prawej stronie tam, na tym, tej rzece przedzielającej Londyn. I skok wiary. Dobra. Trzeba sprawdzić ogólnie, co to jest.
Coś śmietniku kradniesz. Na mojej dzielnicy. No. A ty co? Gruby czerwony śmieciu. Ale patrzcie, swoi, swoich też, też mogę zabić. Ale tak zwyczajnie z tego to nie mogę. Ale tak czy z kosy, czy coś, to, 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 to mogę tych swoich zielonych też zabić, ale nie będę tego robił. Dobra, schodź stąd, bo ja wiem, że ty lubisz sobie tak poskakać wtedy, kiedy nie lubię, ale... No. Dobra, płyń tam. Mogłem poczekać, to bym sobie po tych beczkach poskakał, a nie! Są statki czerwonych. Ale i tak ja przeskakuję, aby się tam dostać.
Come closer, Cypher.
Zbliż się, kodzie.
Perhaps we have met before.
Może spotkaliśmy się już wcześniej. O, to, to, to.
You search for an artifact. Let me show you the truth.
Czyżby tak jak w innych seriach, w innych asasinach to będzie wyjście z tego? Dobra, trzeba zobaczyć, co to jest. Przerwij sesję.
Hello. In the past, you hunt for one of my artifacts, but I come to you today to speak of the future. Follow Lydia Frye. She will lead you to me.
Czyli ten odcinek będzie, widzowie, dłuższy? To jest Evie? Przyłączyło nas na Evie?
Czy jej przodkinie albo potem... Kim my jesteśmy? Kto to jest? To nie jest Iwi, widzowie. Wszystkie możliwości ma rozbudowane. Ale kolejne rzeczy tą nieznaną osobą będą w kolejnym odcinku. A więc dzięki za to, że byliście. Gra z wami SoWaNoS. Cześć, cześć!